Najlepszy młody zawodnik Euro, najmłodszy zawodnik strzelający gola i asystujący w tych rozgrywkach, najmłodszy piłkarz debiutujący w La Liga, najmłodszy asystent La Liga. To tylko kilka rekordów, które posiada świeżo upieczony triumfator Euro. Zawodnik, do którego bardzo szybko została przyczepiona bardzo ciężka metka. Czy to nowy Messi? Jednak zanim zaczniemy, pragnę powiedzieć, że sponsorem dzisiejszego filmu jest FootyBallers. Świeżo powstała, rozwijająca się firma, która w swojej ofercie posiada stylowe plakaty piłkarskie do każdego pokoju kibica. Zarówno fani Ronaldo, jak i Messiego, Realu czy Barcelony. Sam wybrałem kilka plakatów, które najbardziej przypadły mi do gustu oraz idealnie wpasowują się do klimatu dzisiejszego filmu. Na stronie również znajdziecie zakładkę ze stworzeniem własnego plakatu. Jak? To proste. Wybierasz styl, wpisujesz zawodnika lub drużynę oraz jeśli chcesz, dodajesz zdjęcie. To wszystko. Link macie w opisie, a na kod Forteca Futbolu fajny rabacik. Lamine Yamal. Bo o nim w dzisiejszym odcinku mowa. To jedno z najgorętszych nazwisk w ostatnich miesiącach, który to w wieku zaledwie szesnastu lat zachwycał już tysiące kibiców, grając tydzień w tydzień w podstawowym składzie Barcelony, notując przy tym niesamowite występy jak na swój wiek. Tym samym przypominając kibicom o jednych z najlepszych czasów klubu w ostatniej dekadzie, kiedy to Lionel Messi wchodził do świata piłki nożnej. Tak samo jak Hiszpan, Messi rozpoczynał swoją przygodę poprzez wspinanie się w hierarchii La Masii, czyli Akademii Barcelony. Dzisiaj to Yamal jest uważany za perełkę, która to może dorównać niesamowitemu Argentyńczykowi, a nawet go prześcignąć. Ponieważ w wielu kwestiach to Yamal pobił rekordy Messiego, jeśli chodzi o wejście do wielkiej piłki w tak młodym wieku. Tak więc oczekiwania są ogromne, podobnie jak i presja na jeszcze bardzo młodego piłkarza, jakim jest Hiszpan, bo zaledwie dzień przed finałem Euro obchodził swoje siedemnaste urodziny. Czy Yamal ma szansę stać się nowym Messim? Dorównać choć po części jego osiągnięciom, bądź nawet je przebić? Jednak cofnijmy się do roku dwa tysiące siódmego, a dokładniej trzynastego lipca w Esplugues de Llobregat, mieście położonym w północno-wschodniej Hiszpanii w Katalonii. Siedemnastoletni zawodnik pochodzi z wielokulturowej rodziny. Jego ojciec, Mounir Nasraoui, pochodzi z Maroka, a matka, Sheila Ebana, z Bata w Gwinei Równikowej. Rodzina Lamina Yamala przybyła do Hiszpanii z powodów emigracyjnych. Jego ojciec przyszedł na świat już w Hiszpanii, natomiast jego babcia emigrowała z Maroka do Madrytu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, a następnie osiedliła się w Katalonii. Rocafonda, czyli miejsce, w którym wychował się Yamal. To dzielnica, gdzie mieszają się różne kultury i narodowości. I to właśnie tam trafił Yamal ze swoją rodziną. Jest to dzielnica zamieszkana głównie przez imigrantów zarobkowych, którzy przybyli do Hiszpanii w poszukiwaniu lepszego życia.
W małym mieszkaniu Lamine mieszkał z ojcem, babcią i wujkiem. Dzielnica, choć często określana jako dzielnicą biedy, jest miejscem, gdzie panuje silne poczucie wspólnoty i solidarności. I to miejsce odegrało ważną rolę w życiu piłkarza, kształtując jego charakter. Sam Yamal nie ukrywa tego oraz oddaje hołd poprzez swoją celebrację. Lamine układa swoje ręce w znak trzysta cztery, czyli ostatnie cyfry kodu pocztowego, właśnie do Rocafondy. Już od najmłodszych lat wykazywał ogromny talent piłkarski, co przyciągnęło uwagę skautów F C Barcelony. Do Akademii La Masia trafił w wieku siedmiu lat, gdzie zaczął rozwijać swoje umiejętności. W Barcelonie Yamal błyszczał od samego początku. Jego drybling, szybkość i zdolność do strzelania bramek wyróżniały go na tle rówieśników. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku, mając zaledwie piętnaście lat, zadebiutował w drużynie U dziewiętnaście, co było ogromnym osiągnięciem. dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W chwili debiutu miał szesnaście lat i osiemdziesiąt siedem dni, co uczyniło go jednym z najmłodszych debiutantów w historii klubu. Jego występy na boisku z miejsca zyskały uznanie kibiców i ekspertów piłkarskich. Dla porównania, Lionel Messi zadebiutował w pierwszej drużynie Barcelony szesnastego października dwa tysiące czwartego roku. Miał wtedy siedemnaście lat, trzy miesiące i dwadzieścia dwa dni. Oczywiście to nie koniec niesamowitych osiągnięć skrzydłowego. Po tym jak stał się najmłodszym zawodnikiem debiutującym w historii Barcelony oraz La Ligi, po trzech meczach Yamal stał się również najmłodszym asystentem oraz w jego dziewiątym występie najmłodszym strzelcem bramki Barcelony. dwudziestego pierwszego lutego stał się najmłodszym zawodnikiem w fazie pucharowej, kiedy to Napoli podejmowało Barcelonę. Stał się również najmłodszym asystentem w tej fazie, kiedy to po pięknym rajdzie wyłożył piłkę Rafinhi w meczu ćwierćfinałowym przeciwko P S G. Już od początku jego debiutu każdy zdawał sobie sprawę z ogromu talentu, jaki drzemie w młodym piłkarzu. Sam zawodnik od swojego debiutu nie potrzebował dużo czasu, aby praktycznie na stałe zagościć w wyjściowej jedenastce Dumy Katalonii. Jeszcze bardziej udowadnia, że jego talent i ciężka praca przynoszą owoce. Jego występy na międzynarodowej scenie piłkarskiej wzbudzają podziw i fascynację, a jego historia inspiruje młodych piłkarzy na całym świecie. Już od pierwszego meczu, w którym cała drużyna Hiszpanii grała niesamowitą piłkę, dominując rywali. A oczywiście najbardziej wyróżniającą postacią jest właśnie młodziutki skrzydłowy, a raczej para skrzydłowych, czyli niesamowity duet, który stworzył z Nico Williamsem.
Najlepszy młody zawodnik całego turnieju. Najwięcej wykreowanych szans, najwięcej wykreowanych wielkich szans, najwięcej asyst oraz dołożył do tego tę oto bramkę w meczu z Francją. Trzeba przyznać, że całkiem niezłe osiągnięcia, z którego zadowolony byłby każdy zawodnik w swoim prajmie pokroju Kane'a, Ronaldo czy Mbappe. A to wszystko zrobił szesnastolatek, który to dzień przed finałem skończył siedemnaście lat, a po meczach musiał odrobić swoją pracę domową. Niesamowite. A żeby doszukać się takich osiągnięć w tak młodym wieku, musimy cofnąć się do czasów, kiedy to Pele wchodził do wielkiej piłki. Tak, ten legendarny Pele, czyli jeden z najlepszych zawodników wszechczasów, który to stał się ikoną tej dyscypliny. Tak więc można stwierdzić, że Lamine Yamal jest przeznaczony do wielkości. Jedna. Sam siedemnastolatek nie ukrywa, że jego idolem jest właśnie Argentyńczyk i stara się podążać w jego ślady. Możemy zaobserwować już chociażby kilka podobieństw w jego grze. Ta sama pozycja, przebojowość, drybling czy lewa noga to kilka łączących tych dwóch zawodników atrybutów. Teraz jednak wszystko zależy od tego, jak klub i osoby dookoła Yamala zatroszczą się o jego przyszłość. Głównymi problemami, które zahamują rozwój piłkarza, mogą okazać się przemęczenie czy kontuzje. Bach to chociażby Pedri, który to grając rekordowe ilości minut w nastoletnim wieku doprowadził swoje ciało do takiego stanu, przez który skutki są aż do teraz. I być może nie zostanie już tak genialnym piłkarzem, który będzie mógł rozegrać pełen sezon bez opuszczenia co najmniej kilku meczy. W przypadku Ansu Fatiego, określanego następcą Messiego, który to gra od kontuzji do kontuzji, co w przyszłości może dać nam wiele radości z oglądania, jak Yamal czaruje na boisku, przechodząc kolejnych rywali, strzelając kolejne gole. A ty jak myślisz, czy Yamal może stać się nowym Messim? Napisz w komentarzu.